Pan wróci. Mi, mi się to podobało. Ja nie złożę na pana skargi, że e, pan mnie dotknął po moje pośladki.
Ale bądź poważny, człowieku. Człowieku, bądź poważny.
Ej, jestem poważny. Panie Evans, pan wróci tutaj.
On tu...
E, Panie adwokat, proszę o pozwolenie wejścia za e, biurko.
On tu...
Byłem przed chwilą przeszukany.
Mogę.
E, a, a z panem?
Nie mogę. Nie mogę, to od tego jest U S S S, a nie ja.
A z, a z panem mógłbym wejść, to ja bym chciał z panem tam e, porozmawiać bliżej chłopaków. E, ja wiem, że pan tak może.
O, Norberta się pytaj. Norberta się pytaj, Norbert jest U S S S.
Cześć.
O, panie Norbert, bo e, ja bym chciał z panem tam porozmawiać.
Ale...
A w ogóle siema Norbert.
Ale no, cześć.
O, pan wrócił.
Pomocy.
E,
Norbert, no pomóż mu, no.
O, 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 pan skłamał, bo pan powiedział, że pan nie ma kajdanek. O, pan ma kajdanki. Ja widzę na pana dupie.
Możesz na chwilę u, usiąść tutaj, a ja się przebiorę się. Okej?
Dobrze, to ja pójdę z tym panem, bo on chyba chce się jebać. O, ale pan nastawił dupę.
Ja pierdolę.
Pan się nie boi, ja nikomu nie powiem.
Alex, Alex, Alex.
<laughs>
Weź go.
Panie adwokat, ja panu y, zapłacę pięćset dolarów.
Ale ja nie chcę, ja nie chcę.
Tam w drugim pomieszczeniu są kamery. Y, panie na chwilę wyłączy, a ja będę uprawiał dziki seks z panem Aleksem.
Jak mi pan zapłaci pięćset tysięcy dolarów, to się Alex zgodzi.
Y, dobrze, to y, pan musi zaczekać.
Dobra, to czekam.
Panie Aleksie, pan y, zapłaci pięćset tysięcy. Wiem, że pan tego chce. O, oj, mi pan loda zębiastego teraz zrobi. O tak, mi to pan.
Uuu, uuu, dlaczego pan uciekł? Pan to lubił przecież, miał pan go w ustach. Przepraszam, następnym razem nie dojdę ci w ustach.
Pomóż, pomóż.
Co się kurwa dzieje?
Ja pierdolę.
Co to się odpierdala?
Bo ja uprawiałem z tamtym panem dziki seks oralny, włożyłem mu penisa do ust i on uciekł, bo spuściłem mu się do ust. I, panie Aleksie, ja przepraszam, więcej pan, w panu nie dojdę, jak pan nie lubi. Pan mi nie powiedział, że pan nie lubi.
Eee,
Ja
Zżygam się.
eee, dobra, wiesz, wiesz co? Nie chcę cię kurwa chyba dotykać.
Słucham, proszę pana.
Nie dotykaj go, masz rękawiczki, dobrze masz rękawiczki.
Ale ja mam nadal penisa na wierzchu, pan mi go schowa, bo się przerzębię.
pierdolę.
Człowieku, już jak nie jest... To jest kurwa tak tragiczne, co ty pierdolisz w tym momencie, naprawdę nie mogę tego słuchać.
Jeszcze coś? Jeszcze coś?
Nie, nie kłamię, pan Alex potwierdzi, bo nie zdążyłem go schować, bo ja się yy, brzydzę go, bo on był w ustach niego, a on chyba kebaba jadł.
No nie. Nie.
Yy, yy, pan adwokat
Nie mogę tego słuchać.
Alex?
potwierdzi.
Co?
Chcesz nam coś powiedzieć?
Znaczy ja właściwie miałem Z W, nie?
Aha, to mocniej wiedział, kurwa.
On, on, yy, yy, on yy,
Nie chcesz go może zgłosić za, za gwałt? Próbę gwałtu?
Molestowanie, te sprawy?
siedział, a ja mu dałem penisa do ust i yy, się obraził, bo ja doszłem w nim.
Szczerze, szczerze ja wiem, kto to jest. Wiecie co?
Dobra. Sprawdzę ci w plecaku, czy nie masz.
Weźcie go, wywieźcie do ku- kurwa Cayo Perico.
Nie mam dowodu, bo w aucie kupiłem portfel, mogę panu pokazać.
Weź se kurwa tu stań i się przestań pierdolić już z nikim.
O, nie, nie wiedziałem, że pan też lubi takie rzeczy. O, panowie, naprawdę nie wiedziałem, że tu takie ciepłe chłopaki pracują.
Ja pierdolę.
Nie, dobra, rzeczywiście jak...
Co to ma być, kurwa?
O, o,
Człowieku, tak mnie
Chodź.
o, pan wrócił do mnie.
skręca, że ja nie wiem.
Mo, pan y, mógłby te kajdanki mocniej zacisnąć?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Jest kurwa.
Nie, niezły, niezły jest, niezły.
Ja już płaczę.
Kurwa, ja wiem, że sobota, ale no takie rzeczy, no.
Eee, eee, nie myślałem, że mu się podoba. Nawet łezka mu z oka popłynęła, jak mi stanął.
Pierdolę.
Eee, wie pan, w moim wieku to już nie takie oczywiste, eee, że on staje.
On tutaj już kiedyś był, kurwa, i to samo.
Ja, ja nawet nie wiem, jak to skomentować, naprawdę. To kurwa przewyższa moje wszystkie, kurwa. Ja nie wiem.
Eee, Panie Evans, ten adwokat widział i słyszał, jak mu zaproponowałem dziki seks i powiedziałem, jak wyłączyć kamery, to on od razu pobiegł do tego pokoju, wyłączył kamery i usiadł na krzesełku i otworzył usta.
Toż ja.
No, czy ja wiem, czy tak było? No nie wiem, czy tak było.
Panie
Ja pierdolę.
Nie, nie wiem, co ja chciałem wiedzieć.
adwokacie, pan to słyszał? Ja chciałem na początku pan, żeby pan
Inaczej znasz go, czy nie?
Nie.
wyłączył, ale e, pan Alex wyłączył.
Mówię, że wyruchał Alexa, kurwa. Ten spał, na Alex spał, ten go wyruchał. Ja nie wiem, kurwa, co tu się dzieje.
A, już jest na blackliście.
Ja nie chcę...
To nie dam mu.
O panie.
Dobra.
E, to co prakiste, panowie!
Idź se w pizdu, nie wracaj.
Ale e, pan mi się nie przedstawił.
Spierdalaj ode mnie.
E, e, ja chciałem e, skargę na niego
Sergiusz, zakup.
Spermiarzu, wydupcaj mnie stąd.
złożyć, on mi się nie
Sergiusz.
Dawaj to kurwa, biorę tą pakę,
przedstawił. O, mnie
Sergiusz, szybkie
wypierdala stąd
zakuł.
ostrzeżenie?
kurwa.
Tak.
Proszę pana, on mi się nie...
Ty, ty tu trzymaj małego gitka, widział fok, widział chcesz.
Ale on mi się nie
Wojtek, chodź już Wiciu, chodź na
Ja cię wskuję.
przedstawił.
celę. Chodź na celę.
O kurwa, ile ty masz amunicji?
E, e,
Koleżko.
Proszę pana, bo on mnie zakuł i on, on y, mnie nie dał legitymacji.
Pierdolę, to nawet nie ruszam na cele, co pójdzie to tutaj.
Ja się ubiorę, tylko pan mnie puści.